Cześć, tu ziomcafe, a to jest kolejny odcinek serii Let's Play Oblivion. Jak widzicie, znalazłem się już prawie przy świątyni. Chyba to jest świątynia. Jeśli nie, to trudno. I tak tu wejdę teraz. Tylko <laughs> jakoś muszę tu na górę się wbić, ale to już z tym będzie chyba jakiś problem. Tak więc niestety, ale to jest trudne zadanie. Nie, dobra, już jest łatwiej. No. Coś tu się jara. Znowu. A, to ten. Dobra. Ja ciebie załatwiam. Kurczę. Nie ty mnie, tylko ja ciebie. Tak, jeszcze, co jeszcze? Może jeszcze dresznego księcia mi tu wyślecie jeszcze do mnie. Kurczę, powiem wam, że robi się coraz trudniej na tym Oblivionie. To już nie jest takie łatwe jak na początku, że uderzało się kilkoma strzałami i po prostu taki koleś leżał. Tylko to jest inna zabawa już. Kurczę. Przecież ty nie możesz mnie wykończyć. No właśnie, ty już umarłeś, ty zaraz też umrzesz. Dobra, jest git. Trawę oczywiście jak najbardziej wezmę. Dziękuję, skorzystam. Tam już stoi drugi. Nie chce mi się za bardzo do niego podchodzić, ale pewnie zaraz on do mnie przyjdzie, więc wolę już do niego podejść. Co to jest? Brama do otchłani znalazłem. To jeszcze nie to jest jednak. To tą bramę zostawimy sobie może na później. Na razie porozwalimy tego pana, czy panią. I po prostu pójdziemy do tamtego miejsca. Super, utknąłem. A, dobra, już mogę się ruszyć. Powiem wam szczerze, że oni są bardzo trudni. Oni są chyba najtrudniejsi z całego Oblivionu, jak na razie. Jak na razie oczywiście. Solem.
Dobra, może coś sobie naprawię, jakieś rzeczy, ponieważ nie jest to chyba za dobra <laughs> sytuacja jak dla mnie. Dobra. I teraz to wszystko wygląda lepiej. No. Tak więc mogę już iść do tej świątyni. Poszukać tego artefaktu i po prostu wrócić do Martina i dać mu ten artefakt. Niech on otwiera sobie ten portal. Niech se wchodzi tam. Ja na razie nie mam zamiaru. <laughs> Za dużo mnie spotkało w tej przygodzie. Odpocznę sobie. Może kupię sobie dom, jak będzie mi na to stać. Kurczę, co to jest? Wilk? W takiej dzielnicy wilk? Ładź się, wilku. Dobranoc. Co to było, jakieś inne wejście? No ja cię. Nie, no to chyba nie tu. Jak już znalazłem ten jedną bramę Oblivionu, to od razu ciemność na maksa się robi. W ogóle ciemno. Jak nie powiem co. Co to jest? Zniszczona kopalnia. To tam jeszcze nie byłem. Nawet nie wiem, kiedy to znalazłem. Aj, dobra. Mniejsza o to. Jak na razie trzeba poszukać tylko tamtej świątyni całej Atronacha, czy kogoś tam jeszcze. Bo ta świątynia jest najbardziej nam potrzebna w tym momencie. Bo właśnie zobaczę, ile mam alchemii. 46 i trochę mi jeszcze brakuje. Kupię wilk. <laughs> Jak się rzucił do boju. No, dobra. Co to jest? Takie świecące jakieś gówno. Okej. To było dziwne. Teraz to tu jest. No co ty o? Jakiś błędny ognik. Nie, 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 zostaw mnie, ogniku, zostaw mnie, ja nie chciałem, ja nie chciałem. No ja nie chciałem, zostaw mnie. Przepraszam. Zostaw. Zobaczysz mi? Kurczę, kurczę, zostaw mnie, zostaw mnie, ogniku jeden.
Mam nadzieję, że nic mi tu nie spotka już ciekawego. No jeszcze wilk. No nie. Gorzej być nie może. Tam coś jest. Dobra. Tu też coś jest. To jest złe. Nawet drzewko się pali. Nie no. Jeszcze ognik mnie goni. Nie, ognik, zostaw mnie. Ognik, ognik. Kamień duży, niespokojny przez kwestię przywołanej broni pancerza. No w sumie tak. Żal mi cię. Założył mi jakieś na mordę coś, nie wiadomo co i dał mi... I dał mi w sumie to nic. Zaklęty łuk. Fajnie. 5 tylko. I zaklęty hełm tylko 3. Fajnie. No cóż. Raz bywa tak, raz bywa inaczej. No. To się przejdźmy do tej świątyni Atrohaha jakiegoś tam. Świątynię Ciem Przodków? What the fuck? Tu jeszcze nigdy nie byłem, powiem wam szczerze. Ten ognik dalej mnie goni? Czy już mu się odwidziało? Dalej mnie goni dziad jeden. Nie dobra, nie chciałem tu wchodzić. Kurczę, ratujcie mnie, ludzie, ratujcie mnie. No nie. Kurczę, gdzie to jest coś otwartego? Dziadcie Maciek. Tu coś jest. Coś lub ktoś. Ej no, stój.
I'm waiting.
Ja też właśnie czekam.
The Colovians are proud of their reputation for being independent.
Królowie jeszcze raz. Fajnie.
Enough talk.
A gdzie jest ten drugi? Gdzie on pobiegł? Ognik, ja bym cię chętnie zawalił już w mordę, ponieważ mi przeszkadzasz tylko. No dawaj, muszę cię zniszczyć. Nie ma takiego bata, żebym cię nie zniszczył. Chyba cię nie zniszczę. Kurczę, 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 kurczę. To już chyba po mnie.
Podrażnienie, życzenie szczęścia, bardzo łatwy zamek, porażenie. Spokój, załatwienie humanoidny, przywrócenie wytrzymałości. Kurczę. Co za dziadostwo małe. A ten gdzie ucieka? No co za... Cieciu. Dobra, w końcu mi znikło. Aha, dobra, już mam wyposażony. Fajnie, gdzie jest ten ognik? Chyba to był. Kurczę, on taki jest dziadowski ten ognik. Nie widać go w ogóle. To jest najgorsze. Że go w ogóle nie widać. Dodatkowo w ogóle go nie słychać. Ci debile uciekają, bo się boją cienia swojego. Może mnie, że ja z mieczem łażę cały czas. Ale to jest mniej prawdopodobne. <laughs> Co jeszcze? Nie wiem. Przejdę się dookoła tej świątyni, może coś znajdę. Bo chcę, żeby ten ognik się ode mnie odwalił. Tak szczerze mówiąc, teraz po co ja go ruszałem? Dobra, chamie, gdzie ty jesteś? No chyba ze mnie kpisz. No co za... Dobra, ja tu wejdę. Może mnie wtedy zostawi. Co za ognik. Zostaw mnie, proszę. Noż ty Żydzie. Co za brat. Zostaw mnie, ognik. Kupi ognik. Ognik, zostaw mnie w spokoju. Dobra, ja będę kończył ten odcinek. Na razie. Spotkam się z wami, jak się uporam z tym głupim ognikiem. Nara.